Kiedy zachodzi słońce, nadchodzi mrok, a w mroku czai się to, czego nie znamy. Najstraszniejszym i najsilniejszym strachem ludzkości jest strach przed nieznanym. H P Lovecraft. Witam w świecie, gdzie szept jest głośniejszy niż krzyk. Witamy w Creepypastach. Odcinek pierwszy. Drewniana kukułka. Niektóre wspomnienia należą do ludzi, niektóre czekają w cieniu, uwięzione w drewnie, pajęczynach i milczeniu. A kiedy dzieci przekraczają próg starego domu, nie zawsze są tam same. Auto zatrzymuje się na końcu leśnej drogi. Kuba i Ania wysiadają z ciężkimi plecakami. W tle zniekształcone odgłosy ptaków. Chata wujka Ignacego wygląda jak muzeum zapomnianych rzeczy. Wnętrze ciemne, pachnie woskiem i kurzem. Wujek Piotrek wita ich z szerokim uśmiechem. Uważajcie na poddasze! Lubi skrzypieć i szeptać! Kuba śmiejąc się do Ani. <laughs> Brzmi jak bajka, ale to z tymi brzydkimi zakończeniami. Na poddaszu dwa łóżka i mnóstwo starych kratów. W rogu stoi kukułka wielkości człowieka, zręcznie wyrzeźbioną twarzą i pustymi oczodołami. Wujek z powagą. Nie ruszajcie tej kukułki, to mm, pamiątka po rodzinie. Ania do Kuby. Czemu czuję, że patrzy? Ania rysuje ją w szkicowniku, ale kiedy kończy, w miejscu twarzy pojawiają się linie, których nie narysowała. W nocy słychać skrzyp, szur i tap. Kuba budzi się, kukułka bliżej ich łóżek. Kuba cicho pół żartem do Ani. <laughs> Ania, ona się rusza. Ania drżąc. Nie rusza. Ona chce, żebyśmy tak myśleli. Kolejne noce kukułka przemieszcza się. Raz stoi tuż przy drzwiach łazienki, innym razem trzyma kartkę z rysunkiem Ani. Dzieci znoszą kukułkę nocą do ogrodu, próbują ją podpalić. Ogień gaśnie natychmiast, jakby coś w niej chłonęło płomień. Na karku kukułki Ania dostrzega wygrawerowane litery K I, Kuba Ignacy. To imiona naszego pradziadka. Kuba wyciąga starą fotografię z ramki. Jest na niej chłopiec i kukułka. Ale chłopiec nie ma twarzy.
Następnego dnia kukułka wraca. Stoi znów w pokoju, w tym samym miejscu. Wujek mówi mimochodem. Twój pradziadek Kuba też miał niezwykły talent. Tworzył, mm, ale jego ostatnie dzieło stworzyło coś w nim. Kuba szepcze. To nie dzieło, to on. W nocy kukułka stoi przy łóżku. Na jej twarzy wyryty uśmiech. Tego nie było wcześniej. Ania otwiera szkicownik. Kartka sama się przewraca. Na niej: dziękuję, że wróciliście. Ania drżącym głosem do Kuby. On był sam przez lata. Teraz chce zostać, ale z nami. Wujek znajduje rano ich pokój. Pusty, drzwi otwarte. Kukułka znowu w rogu, w tej samej pozycji. Ale na jej szyi zawieszony jest szalik Kuby. Niektóre dusze nie wiedzą, że odeszły. Czekają i kiedy wrócisz, one też wrócą. Zapraszam do oglądania.